Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie i gorąco na kanale Board Games TV. Dziś mam dla Was recenzję gry Ubongo Junior 3D. Tak, kolejna gra z serii Ubongo, tym razem będzie to kierowana gra dla tych młodszych graczy i dodatkowo w wersji 3D. Jak ta gra wygląda, jak to się prezentuje na stole, oczywiście, jaka jest moja ocena tej gry, zapraszam Was na materiał. Witam Was przy stole, omówię Wam teraz zasady gry Ubongo Junior 3D. Każdy z graczy na początku gry otrzyma 8 elementów, takich samych, każdy z graczy będzie miał takie same elementy, po dwa w każdym kolorze. Mamy również żyrafę, która będzie odmierzała nam punkty, czyli kryształy, które będziemy zdobywali. Mamy również klepsydrę, która będzie odmierzała nam czas, woreczek wypełniony kryształami, no i oczywiście zadania do wykonania. W grze mamy 4 poziomy zadań, od najłatwiejszego niebieskiego po najtrudniejszy czerwony. Tutaj na początku każdej gry gracze wybierają, jaki poziom będą chcieli rozgrywać. Kiedy już się zdecydują, zaczniemy od najłatwiejszego w tym wypadku. Zdecydują się na poziom, przydzielone są elementy, możemy rozpocząć rozgrywkę. Rozgrywka jest bardzo prosta. Polega na tym, że na początku każdej rundy musimy odwrócić klepsydrę. Każdy z graczy również otrzymuje jedną kartę zadań z wierzchu stosu. W zależności od liczby graczy bierzemy odpowiednią liczbę kart, tak aby każdy z graczy rozegrał 6 rund i jesteśmy gotowi do rozegrania rundy. Celem graczy jest zbudowanie jak najwyższej wieży. Zasada budowania jest taka, że na początku gracze muszą zapełnić te oto białe pola dowolnymi klockami, czyli muszą zapełnić je tak, żeby zakryć je wszystkie. Kiedy gracze to zrobią, przypuśćmy, umieścimy taki klocek i taki. Kiedy zapełnimy całą tutaj ten segment podstawy naszej wieży, możemy teraz rozpocząć budowę wieży. I tutaj już nie ma jakichkolwiek ograniczeń. Możemy budować z dowolnych klocków, mogą te klocki wystawać poza obrys tej podstawy, ale naszym zadaniem jest tak układać klocki, żeby zbudować jak najwyższą wieżę i wykorzystać oczywiście jak najwięcej tych klocków. Oczywiście gracz nie musi używać wszystkich klocków, jeżeli stwierdził, że już nie da rady, że mu wystarczy, może klocki zostawić. Klocek się przesypie. Jeden z graczy, który pierwszy to zauważy, krzyczy ubongo. I teraz wszyscy gracze muszą zatrzymać swoją budowę. Teraz gracze sprawdzają u swoich sąsiadów, czy rzeczywiście spełnili warunki na zasadzie, że podstawa nie wystaje za obrus zadania. Jeżeli tak, możemy przejść do punktowania każdej budowli gracza. Aby to zrobić, podstawiamy do naszej wieży żyrafę i sprawdzamy, jaki poziom osiągnęła nasza wieża. Ta wieża, ta żyrafa będzie nam wskazywała, ile kryształów możemy dobrać z woreczka. Oczywiście kolor kryształów tutaj nie ma znaczenia, liczy się tylko i wyłącznie ilość. Runda się kończy, dobieramy nowe zadania i gramy tak 6 rund. Po 6 rundach sprawdzamy, który z graczy ma najwięcej kryształów przed sobą. Kochani, wróciliśmy, więc czas powiedzieć troszeczkę więcej na temat UBONGO Junior 3D. Co ja mogę powiedzieć? Przede wszystkim jesteśmy fanami serii Ubongo, a więc nie omieszkam również zrecenzować i tej edycji i muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Gra ma bardzo proste zasady. Myślałem, że te zasady będą troszeczkę trudniejsze, bo miałem do czynienia z tym Ubongo zwykłym 3D i tam naprawdę ułożenie zadania graniczyło czasami z cudem i dużo osób się denerwowało z układaniem. Tutaj widać, że autor dla wersji dla dzieci postanowił bardzo uprościć układanie tych klocków, czyli jak widzieliście, układamy sobie tylko podstawę, żeby zapełnić tutaj sobie te pola i tutaj używamy sobie jakich tylko chcemy klocków, więc tutaj nie ma też jakichś wymagań co do klocków. No i po prostu dalej lecimy sobie w górę, jak tylko dusza zapragnie. I to jest bardzo fajne, bo pobudza w dzieciach wyobraźnię budowania. Każde dziecko buduje sobie tą wieżę tak jak umie, potrafi i chce i jak mu się to podoba. Oczywiście starając się to budować jak najwyżej. I oczywiście kiedy dziecko zbuduje tę najwyższą wieżę i zdobędzie te 5 kryształów, to jest naprawdę wielka frajda, wielki uśmiech, że udało im się stworzyć coś samemu i naprawdę to jest świetne. Oczywiście mamy tutaj klepsydrę, która odmierza nam czas, ale jeżeli gramy z takimi młodszymi graczami, bo widzimy, że poziom jest troszeczkę zróżnicowany, możemy tą klepsydrę odrzucić i po prostu grać do momentu, kiedy każde z dzieci będzie już gotowe i powie ubongo i wtedy możemy po prostu sobie sprawdzać. I to jest bardzo fajne. Jak widzieliście, naprawdę gra wygląda też świetnie. Te elementy, które układamy, to one są plastikowe, bardzo fajne w dotyku, bardzo dobrej jakości. Oczywiście mamy zadania, zadań mamy naprawdę sporo o różnych poziomach trudności. To też jest bardzo fajne, więc możemy sobie tutaj dostosować poziomy do naszych pociech. Młodsi ze starszymi mogą sobie spokojnie grać. Jest też możliwość połączenia zwykłego Ubongo 3D z wersją Junior, więc tutaj naprawdę mamy sporo, sporo możliwości. Więc kończąc, jeżeli chodzi o wykonanie, tutaj nie mam jakichkolwiek zarzutów, naprawdę wszystko świetnie wygląda, dzieciom się podoba i jest na czym oko zawiesić. Gra kosztuje w sklepach około 100 zł, można ją znaleźć ponad stówkę, możemy troszeczkę mniej niż 100 zł znaleźć, ale tak w granicach 100 zł kupimy tą grę i myślę, że to jest cena bardzo dobra, jeżeli chodzi o to, co dostajemy w grze, jeżeli chodzi o elementy i za fan z rozgrywki, bo naprawdę dzieciaki tutaj się Nie tyle grają, ale również uczą się spostrzegawczości, jak elementy użyć, uczą się koncentracji, skupienia, czyli jak budujemy te wieże, dzieci starają się bardzo mocno skupić i też również mamy tutaj, ćwiczymy umiejętności manualne. Więc naprawdę wszechstronna gra dla dzieci, więc jeżeli szukacie czegoś fajnego dla swoich dzieciaków i lubicie również serię Ubongo, to naprawdę nie macie co czekać, tylko biegnijcie, bądź wchodźcie na strony sklepu i kupujcie grę UBONGO Junior 3D, bo naprawdę warto, warto ją mieć na półce. My serdecznie, gorąco ją polecamy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, dziękuję Wam serdecznie za komentarze. Jeżeli macie ochotę, dajcie komentarz również pod tym filmem, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. No oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwoneczek, żebyś dostawał powiadomienia. Także na dziś to wszystko. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, cześć.